Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Nazywam się Marcin Kuryło i wspólnie z naszym ekspertem Agnieszką Mrugałą witamy Państwa na webinarze BeeOffice Urlopy – pełna obsługa online. Proszę Państwa, tak już tradycyjnie przy okazji naszych webinarów, zanim oddam głos ekspertowi, pozwolę sobie powiedzieć kilka słów o naszej firmie. All for One Poland jest numerem 1 na rynku SAP w Polsce. Mamy ponad 25 lat doświadczeń. Wcześniej nas Państwo znaliście jako BCC i SNP Poland, obecnie All for One. Nasze kluczowe kompetencje to wdrożenie SAP, SAP Managed Services, bezpieczeństwo oraz rozwój oprogramowania. W ramach rozwoju oprogramowania to dodatki do SAP, aplikacje autorskie oraz aplikacje na zamówienie. Dzisiaj będziemy właśnie mówili o jednej z naszych aplikacji autorskich. Mamy takie aplikacje gotowe jak BeeOffice, o czym będzie dzisiaj mowa, to portal samoobsługowy wspierający zarządzanie zespołem, biurem codziennej pracy, a także Edistrada, All for One ECM oraz All for One eTime. Mamy w naszych strukturach taką wewnętrzną organizację jak All for One Software House, która świadczy usługi programowania, integracji systemów, RPA, czyli Robotic Process Automation, również aplikacje na zamówienie i IT Staffing. Proszę Państwa, to tyle tytułem takiego krótkiego wstępu. Już przekazuję głos koleżance. No, taka ważna jeszcze informacja, że jeżeli pojawią się jakiekolwiek pytania związane z dzisiejszą prezentacją, to bardzo proszę zadawać je w okienku czatu. Postaramy się odpowiedzieć na nie pod koniec. I co? Z mojej strony to tyle. Aha, pokazaliśmy się Państwu na dzień dobry, żebyście wiedzieli, z kim macie do czynienia, także tu machamy do Państwa, za chwilę te kamerki wyłączymy. To co, ja pięknie dziękuję i przekazuję Tobie, Agnieszka, prezentera, żebyś mogła podzielić się swoim ekranem.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu. Nazywam się Agnieszka Mrugała, jestem liderem zespołu BeeOffice w All for One. Bardzo mi miło, że mogę się dzisiaj z Państwem spotkać na webinarze poświęconym procesowi urlopowemu w BeeOffice. Tak jak to już zostało podkreślone, naszej autorskiej aplikacji do obsługi spraw pracowniczych. W swojej pracy każdego dnia spotykam się z przykładami organizacji, które chcą lub nawet muszą dokonać digitalizacji swoich procesów. I chociaż indywidualne Państwa powody różnią się od siebie, to i tak najczęściej chodzi o zoptymalizowanie czasu potrzebnego na realizację spraw pracowniczych. BeeOffice już od około 15 lat pomaga w komunikacji z pracownikiem i zarządzaniu jego interesami.
System odpowiada na najważniejsze potrzeby takiej obsługi. Pokrótce chciałabym powiedzieć, jakie zalety widzimy w digitalizacji obsługi spraw pracowniczych. Przede wszystkim jest to ujednolicenie procesów. W każdej z komórek organizacji, o ile nie postanowimy inaczej, proces obsługi jest realizowany dokładnie w ten sam sposób. Taki proces jest przenoszalny i możemy go wdrożyć na przykład w nowo przejętej czy nowo utworzonej państwa spółce. Następna jest aktualność danych i procesów, która w przypadku danych polega na tym, że każda zmiana jest widoczna dla wszystkich zainteresowanych od razu po wprowadzeniu, a w przypadku procesu, na przykład po modyfikacji drogi akceptacji, dla każdego nowego wniosku zastosowana jest nowa droga akceptacji, nowy workflow. Następnie bezpieczeństwo danych, kopie bezpieczeństwa, mamy certyfikaty RODO, ISO 20008. Kolejna sprawa to systemy IT. Zazwyczaj dostępne są przez internet w regule 24/7 na 365 dni w roku. Sprawy osobowe pracownicy mogą więc zgłaszać o dowolnej porze dnia i nocy przez wiele kanałów dostępu, czyli przez komputer, urządzenie mobilne, chatboty, maile, infolinie i inne. Systemy IT pozwalają na przechowywanie historii i mówimy tu zarówno o samych wnioskach, czyli mamy listę wniosków, jak i historię zmian w obrębie samego wniosku. Tak więc odpowiedź na pytanie, kto i kiedy zmodyfikował wniosek, nie przysparza już problemów. Kolejną zaletą jest bardzo proste raportowanie. Dane zebrane w jednym systemie możemy w łatwy sposób zestawić i na ich bazie przygotować stosowne raporty, co w podejściu analogowym angażowało bardzo dużo czasu i było problematyczne. BeeOffice obsługuje bardzo wiele obszarów i bardzo wiele zakresów, jeżeli chodzi o samoobsługę pracowniczą. I mamy moduły związane zarówno z finansami, HR, IT, jak i inne moduły, które możemy dostosować do Państwa potrzeb. W zakresie finansów obsługujemy delegacje, rezerwacje podróży, wydatki pracownicze niezwiązane z podróżami, zaliczki, wnioski zakupowe, rozliczenia faktur, samochodów prywatnych, samochodów służbowych, zarządzanie całą flotą. Jeżeli chodzi o HR-y, dzisiaj skupimy się na wnioskach urlopowych i planach urlopowych, na terminarzu pracowniku i czasie ich pracy, nieobecnościach, zastępstwach, wnioskach o nadgodziny, HR również obsługują dokumenty do akceptacji. Możemy wysyłać do naszych pracowników wszelkiego rodzaju korespondencję, którą muszą zatwierdzić. Możemy również przeprowadzić ocenę pracowniczą i ostatni hit, rezerwacja biurek w okresie pandemii. Bardzo ten moduł rozrósł się i pozwala na zarezerwowanie biurka dla pracownika, który większość czasu spędza na home office, przepraszam. Jeżeli chodzi o IT, główny moduł to jest Service Desk, który obsługuje komunikację między działem IT i pracownikami. Możemy również przeprowadzać inwentaryzację wyposażenia, możemy przypisywać do pracowników urządzenia licencje czy rezerwować zasoby. Tak jak już mówiłam, jeżeli któryś z naszych modułów nie pokrywa Państwa zapotrzebowania, jesteśmy w stanie zdigitalizować dowolny proces, który jest potrzebny w Państwa organizacji. BeeOffice skupia się wokół samoobsługowych formularzy dostępnych online dla pracowników wszystkich w organizacji, czyli również dla przełożonych, dla działu HR, IT czy działu księgowości. W jednym miejscu odbywa się cały proces występowania z wnioskiem, akceptacji oraz rozliczenia takiego wniosku. Dzisiaj będę Państwu pokazywała taki bardzo prosty workflow. Inicjuje wniosek nasz pracownik, akceptuje go przełożony, natomiast specjalista działu kadr akceptuje taki wniosek. Tutaj możemy zauważyć, jak to działa. Pracownik w statusie nowy wniosek aktywuje, przechodzi on do przełożonego jako aktywowany. Nasz przełożony może go albo zatwierdzić, albo odrzucić. W momencie zatwierdzenia wniosek przechodzi do działu HR, może być zaksięgowany lub również anulowany. Także aplikacja mobilna umożliwia kontakt pracownika z innymi działami firmy za pomocą telefonu, także możemy w każdej chwili mieć dostęp zarówno do wniosków urlopowych, jak i delegacyjnych. Ja w tej chwili chciałabym Państwu również przedstawić demo, pokazać, jak to wszystko działa. Jesteśmy na stronie startowej BeeOffice. BeeOffice jest rozwiązaniem w chmurze, także macie Państwo do niego dostęp z każdego miejsca, w którym jest zasięg internetowy. Zaloguję się w tej chwili do systemu jako pani Bąkowska Zuzanna.
Jest to konto naszego standardowego pracownika. W momencie, kiedy pracownik wchodzi do systemu, wyświetlają mu się wszystkie dostępne moduły, z których może korzystać. Natomiast cały workflow wniosków opiera się na strukturze firmy. I już Państwu pokazuję, jak taka struktura tutaj przykładowa wygląda. Jest ona zbudowana z jednostek organizacyjnych oraz ze stanowisk. Jednostka organizacyjna jest oznaczona folderkiem, stanowisko oznaczone, które jest obsadzone przez jakąś osobę, jest oznaczone tutaj takim malutkim ludzikiem. Każdy pracownik może podejrzeć, w jakim miejscu struktury organizacyjnej w firmie jest, do kogo raportuje, do kogo trafiają jego wnioski urlopowe. I tutaj na przykład mamy panią Bąkowską Zuzannę, możemy sobie kliknąć znajdź stanowisko pracownika, automatycznie przeskakuje nam do naszego drzewka. Specjalista do spraw marketingu, pani Bąkowska Zuzanna, jest podległa pod pana Lipińskiego Jędrzeja, pod pana dyrektora do spraw marketingu i PR. W momencie, kiedy pani Bąkowska chciałaby złożyć wniosek urlopowy, wchodzi w zakładkę sprawy osobowe, urlopy, dodaje nowy urlop i wyświetla jej się karta urlopowa. Pracownik standardowy może wybrać tylko i wyłącznie urlop dla siebie. Jeżeli jest taka potrzeba, to przełożeni mogą wnioskować o urlopy dla siebie i dla swoich podwładnych. Dział HR ma dostęp do pełnej listy pracowników i może wystawić wniosek urlopowy w imieniu każdego pracownika. Typy urlopów. Tutaj mamy takie standardowe typy urlopów, natomiast w każdej organizacji mogą istnieć jakieś dodatkowe urlopy, które są na przykład dawane pracownikom po przepracowaniu na przykład 10 lat, jest dodatkowy dzień wolnego. Możemy również tak skonfigurować system, aby taki urlop dodatkowy się pojawiał. Ja w tym momencie wezmę urlop wypoczynkowy dla pani Bąkowskiej i określimy daty tego urlopu, powiedzmy od 27 czerwca do 30 czerwca. Automatycznie wyświetlają nam się tutaj daty 27, 30 i wyświetla nam się również podsumowany. W podsumowaniu Klikamy sprawdź i widzimy całe podsumowanie naszych urlopów na rok 2022. Bieżący wniosek ma 4 dni, 27 do 30. Limit w 2022 roku to było 35 dni. Wynika to z tego, że zostały przeniesione dni z 2021 roku i 26 dni dla pani Bąkowskiej w roku 2022. Wprowadzono w 2022 8 dni. To są wszystkie dni, które pani Bąkowska już wprowadziła w system urlopowy i od razu widzimy wyliczenie, że do wykorzystania dla pani Bąkowskiej w roku 2022 pozostało jeszcze 27 dni. Taki wniosek urlopowy aktywujemy i w tym momencie na liście naszych wniosków wyświetlił się nowy wniosek urlopowy w statusie aktywowany. Jeżeli pani Bąkowska wejdzie jeszcze raz do tego wniosku urlopowego, nic już z nim w tym momencie nie może zrobić, ponieważ ten wniosek urlopowy został przesłany do jej przełożonego. I już się przeloguję. Lipiński Jędrzej. Na ścianie informacyjnej w infoboxie pojawiła nam się informacja, że dzisiaj o godzinie 11:30 został złożony nowy wniosek urlopowy przez panią Zuzannę Bąkowską. Taka informacja również jest wysłana na maila do naszego przełożonego i z poziomu maila również do tego wniosku urlopowego można wejść. Jeżeli mamy ten wniosek omówiony z naszym pracownikiem i wiemy, że będzie go składał, możemy go już z poziomu infoboxu zatwierdzić lub możemy również go odrzucić. Natomiast gdybyśmy chcieli się zapoznać z nim bliżej, wchodzimy w urlopy. Możemy sobie sprawdzić, czy na przykład nie ma innych urlopów w tym samym okresie w naszym dziale. Tutaj widzimy, że nie. I taki wniosek również możemy z tej pozycji zatwierdzić. Zatwierdzamy. Sprawy osobowe, urlopy. Mamy informację na naszej liście, że wniosek urlopowy pani Bąkowskiej został zatwierdzony. Również wchodząc w niego, nie jesteśmy już w tym momencie z tego poziomu w stanie nic zrobić, ponieważ ten wniosek został przesłany do działu kadr. I teraz przejdę na konto osoby zatrudnionej w dziale kadr i tu również pani Anna Miła ma informację o urlopie zatwierdzonym przez pana Lipińskiego. Możemy tutaj wejść w ten wniosek. Widzimy, że pani Bąkowska wniosek złożyła dzisiaj, aktywowała go również dzisiaj i również dzisiaj został przez jej przełożonego zatwierdzony.
W zależności od procedur, które u Państwa w firmie panują, taki wniosek może być przez dział kadr księgowany od razu lub na przykład w momencie pod koniec miesiąca albo po odbyciu danego urlopu. W momencie, kiedy taki wniosek zaksięgujemy, kończy on swoją drogę akceptacji. Pracownik albo może udać się na urlop, albo już ten urlop odbył. Jeszcze wejdę tutaj też w naszą listę. Jak Państwo możecie zauważyć, pani Miła Anna ma również wystawione dla siebie wnioski. Natomiast w związku z tym, że jest osobą odpowiedzialną za dział HR, może sobie wybrać dowolnego pracownika z firmy, może sobie wybrać swoich podwładnych, ale może również wyświetlić listę wszystkich urlopów, które zostały wystawione w firmie. W tym momencie, jeżeli na przykład będzie miała kilka urlopów w statusie zatwierdzony, może je wybrać i automatycznie przenieść do statusu zaksięguj. A tutaj niestety w tym momencie nam się wyświetla informacja, że dla danego typu urlopu nie został zdefiniowany limit urlopowy i przejdziemy właśnie do następnej zakładki, którą może podejrzeć dział HR. Są to urlopy, limity. Jak wszyscy wiemy, dla urlopów wypoczynkowych, ale nie tylko, bo dla również opieki nad dzieckiem czy urlopu na żądanie, ustawodawca przewidział limity urlopowe. I te limity urlopowe są różne w zależności od naszych pracowników. Na przykład urlop wypoczynkowy możemy mieć go w wymiarze 20 lub 26 dni, w zależności od tego, ile nasz pracownik przepracował lat. W tym miejscu możemy dodać rekord dla dowolnego pracownika. Ja sobie tutaj wybiorę na przykład panią Annę Miłą na 2022 rok i limit wprowadzę jej 26 dni. I ten limit w momencie, kiedy go zapiszemy dla rodzaju urlopu wypoczynkowego, będzie dla pani Anny Miłej obowiązywał. Oczywiście taką procedurę możemy przeprowadzić również importem, żeby było łatwiej. Wprowadzamy dla wszystkich pracowników plikiem limity urlopowe, ale również integrujemy się z innymi systemami, na przykład z SAP-em i w momencie, kiedy macie Państwo SAP-a, możemy podpiąć interfejs do SAP-a, ściągnąć limity urlopowe. Odbywa się to automatycznie, nie musicie Państwo się przejmować. Limity urlopowe są tożsame z tymi, które są w SAP-ie.
To samo dotyczy wniosków urlopowych. Jeżeli funkcjonuje u Państwa w firmie SAP, wszystkie wnioski urlopowe w statusie zaksięgowane są przesyłane do SAP-a. Nie tylko z SAP-em się integrujemy, integrujemy się również z innymi systemami. Wystawiamy API restowe, możemy również integrować się za pomocą plików płaskich, więc tutaj jest pełna dowolność i zawsze możemy taką integrację przeprowadzić. Jeszcze chciałabym Państwu pokazać urlop, który został dodany przez naszego ustawodawcę w zeszłym roku. Jest to urlop dla krwiodawcy. Dodajemy nowy urlop i pani Bąkowska wybiera sobie urlop dla krwiodawcy. I tak jak Państwo widzicie, mamy informację, proszę wybrać maksymalnie 2 dni następujące po sobie. Ja sobie wybiorę jeden dzień, natomiast chciałabym Państwu pokazać, co się zadzieje, jeżeli nie dołączymy dokumentu, który potwierdza, że byliśmy tego dnia krwiodawcą. W momencie, kiedy aktywujemy taki wniosek, pojawi nam się informacja, że musimy podać numer dokumentu lub dodać załącznik. Na dole tutaj listy mamy coś takiego jak załączniki i w tym momencie możemy tu dodać załącznik lub wpisać numer dokumentu. I ja tutaj wpiszę numer dokumentu i w tym momencie taki wniosek jest aktywowany i <clears throat> poszedł dalej. Chciałabym zaznaczyć, że każdy typ wniosku urlopowego może mieć własną drogę i własną ścieżkę workflow, czyli tak jak urlopy wypoczynkowe idą na przykład przez przełożonego, tak na przykład krwiodawca może trafiać od razu do działu księgowości i może nie wymagać akceptacji przełożonego. To wszystko zależy od Państwa i od procedur, jakie w Państwa organizacji funkcjonują. Bezpośrednio z naszymi urlopami łączą się również zastępstwa i zastępstwa możemy przekazywać nasze uprawnienia w BeeOffice naszym na przykład podwładnym albo koledze z sąsiedniego działu. W zależności od tego, jak <clears throat> system jest ustawiony, możemy przekazać tylko i wyłącznie możliwość akceptowania wniosków urlopowych, ale możemy również przekazać pełne uprawnienia osobie, która będzie nas zastępowała. Co to znaczy? Oznacza to tyle, że jeżeli mamy pracownika, naszego podwładnego, który będzie nas zastępował w okresie naszego urlopu, to Albo do takiego pracownika będą trafiały tylko i wyłącznie wnioski urlopowe od kolegów i koleżanek z działu, albo będzie również widział to, co widzi zazwyczaj jego przełożony. I tutaj w zależności od tego, jak system jest ustawiony, jakie są dane dostępne w systemie, Państwo wybieracie, która opcja ma być dostępna. Pracownik, tutaj mamy znowu tą samą sytuację, pani Bąkowska Zuzanna może wybrać tylko i wyłącznie siebie i może tutaj wskazać dowolną osobę z firmy, która będzie ją zastępowała. W momencie, kiedy wybierzemy panią Kłosowską Ewelinę, będzie informacja, na przykład w tym samym terminie, którym mamy urlop, od 30 aktywujemy i taki urlop został przesłany do pani Kłosowskiej Eweliny. W momencie, kiedy pani Kłosowska Ewelina zatwierdzi ten wniosek o zastępstwo, są przenoszone w dniu 27 uprawnienia i wracają z powrotem do pani Bąkowskiej uprawnienia po 30 czerwca. Chciałabym nakreślić jeszcze może, jak dużo firm obsługujemy, jeżeli chodzi o BeeOffice. W tym momencie mamy ponad 200 klientów, ponad 75 tysięcy użytkowników, 150 tysięcy rozliczonych akceptacji, 120 tysięcy zaakceptowanych wniosków zakupowych i 350 tysięcy złożonych wniosków urlopowych. Mamy w naszym portfolio firmy od bardzo dużych do bardzo małych. Systemy są od 10, 15 użytkowników do użytkowników ponad 10 tysięcy. Jednym z bardzo dużych naszych klientów, dla którego prowadzimy bardzo szerokie prace rozwojowe w BeeOffice, jest InPost. W InPoście mamy platformę do zarządzania procesami kadrowymi i administracyjnymi. Jest bardzo rozbudowana i szeroko używana. InPost korzysta z modułów pracowniczych, struktury, terminarza, wniosków urlopowych, rozliczania delegacji, wniosków zakupowych oraz forum wymiany informacji, a także z harmonogramów i grafików czasu pracy. W tej chwili w tym systemie mamy 2300 użytkowników cały czas czynnych.
Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo i integrację naszego systemu, to przede wszystkim chciałabym podkreślić, że jest to rozwiązanie w modelu SaaS, czyli Software as a Service. Macie Państwo dostęp do chmury z każdego miejsca na świecie, 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Aplikacja mobilna działa zarówno na Androidzie, jak i na iOSie. Aplikacja jest dostępna w standardzie w języku polskim i języku angielskim, natomiast jeżeli byłaby potrzeba, możemy dla Państwa również uruchomić inne języki. W tej chwili korzystają nasi klienci z języka rosyjskiego, węgierskiego, niemieckiego, także tutaj też ten zakres jest dosyć szeroki. Dane są przechowywane w naszym Centrum Przetwarzania Danych w All for One Poland, w Suchym Lesie w Poznaniu, wszystko jest zlokalizowane w Polsce. I tak jak już mówiłam, integrujemy się z innymi systemami IT za pomocą wymiany plików przez interfejs API lub przez web serwisy z SAP-em. Jakie korzyści Państwo dla organizacji możecie mieć, jeżeli wdrożylibyście BeeOffice? Przede wszystkim jest to oszczędność czasu i kosztów. Eliminujecie Państwo papierowy przepływ dokumentów, e-maili, telefonów, skraca się i porządkuje droga, ten proces przepływu wniosku. Po drugie, możemy wcześniej wykryć nieautoryzowane lub nietypowe działania, czyli na przykład nietypowy koszt delegacji lub nietypowe koszty, wydatki pracownicze pozadelegacyjne. Samo wdrożenie jest bardzo proste i przyjemne. Jeżeli chodzi o procesy gotowe administracyjno-biurowe, jesteśmy je Państwu w stanie uruchomić w ciągu kilku tygodni, bez długotrwałych przygotowań, szkoleń i zaangażowania z Państwa strony i przede wszystkim nie wymagamy żadnej instalacji nowego oprogramowania na Państwa serwerach lub komputerach pracowników. Jeszcze słowo o abonamencie. System BeeOffice prowadzi atrakcyjny model rozliczeń. Jest to abonament miesięczny, zależny od ilości modułów, które w Państwa organizacji funkcjonują oraz od liczby użytkowników. Dziękuję bardzo za uwagę. Czy macie Państwo może jakieś pytania?
Pięknie dziękuję, Agnieszka, za Twoją prezentację. Wszystko było jasne, nie pojawiły się żadne pytania. Proszę Państwa, dziękujemy za uczestnictwo. Gdyby chcieli Państwo dowiedzieć się czegoś więcej o BeeOffice bądź jakiejś naszej innej usłudze, to zapraszamy do kontaktu. Zachęcamy również do aktywnego uczestnictwa w kolejnych naszych webinarach. Dziękujemy, kłaniamy się i do widzenia, do usłyszenia.
Dziękujemy.